Cześć, ja jestem Martyna i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj witam się z Wami w kolejnym reading vlogu takim weekendowym. Pomyślałam, że może jest to dobre rozwiązanie, żeby podczas weekendu nagrywać reading vlogi, kiedy dzieje się coś ciekawszego, a w tygodniu wrzucać Wam film taki może bardziej merytoryczny, kiedy skupiam się na większej ilości książek. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Dajcie znać, jeżeli chcecie, co o tym sądzicie. Witam się z Wami pierwszy raz z naszego domku, spod naszego domku. Jak widać, nie mamy jeszcze trawy, ale i tak jest spoko. Mąż obiecał mi przedwczoraj huśtawkę i wywiązał się z tej obietnicy, więc mogę się teraz huśtać do woli i czytać. Bardzo, bardzo przyjemnie mi się tutaj czyta. I w ogóle jak byłam mała, taki fun fact, to miałam totalną obsesję na punkcie huśtania się i chyba troszkę mi zostało. Plan jest taki, żeby przeczytać w ten weekend dwie książki. Jedna z nich to będzie Braciszek Clary dupont-monod, tak się chyba czyta to nazwisko. To jest książka, którą dostałam w, od Iwony w ramach prezentu urodzinowego. Chyba Wam już w pieskopie? Nie. Wspominałam Wam już o tej książce z urodzinowego reading vloga. Tutaj mamy historię bardzo krótką, bo dwustustronnicową, ale mamy tutaj historię, w której w domu, w rodzinie, gdzie mamy dwójkę dzieci, dwójkę rodziców, rodzi się trzeci chłopiec, który jest niepełnosprawny. Nie wiemy do końca, jaką chorobą jest on dotknięty, ale wiemy, że jego mózg nie przetwarza impulsów, więc jest niewidomy, nie mówi, nie rusza się i tak dalej i ma mu zostać trzy lata życia. I tutaj mamy perspektywę trzech osób. Pierwsza to jest właśnie perspektywa starszego brata, później jest młodsza siostra, a trzecia perspektywa nazywa się najmłodszy. I ja się zastanawiam, czyja to będzie perspektywa, bo na pewno nie rodziców, bo tutaj mamy właśnie oddać głos tym, którzy żyją w tego typu rodzinie i jak to na nich wpływa, ale nie są to rodzice, którzy zazwyczaj w jakiś sposób łatwiej sobie troszkę radzą w takich sytuacjach, aniżeli dzieci, które w tej rodzinie są. Także ym, kojarzy mi się to troszkę z Wronami Petry Dworakowej, ale zobaczymy, czy rzeczywiście tak będzie po skończeniu, bo nie, nie ukrywam, że już troszkę przeczytałam. Nie witam się z Wami na początku dnia, już y, trochę tego dnia minęło, ale pomyślałam, że będzie to dobry, dobre miejsce, żeby się z Wami przywitać, bo oczywiście rano zapomniałam to zrobić. A poza tym mam zamiar przeczytać Sami w eterze Olivi Blake. To jest książka, którą poleciła mi Nela Kulturomaniaczka na taki początek z romansami, bo właśnie wspominałam jej, że nie czytam romansów za bardzo i ciężko jest mi znaleźć taki, który może mi się spodobać, a że ona w tych romansach całkiem dobrze się zna, to, to poprosiłam ją o pomoc, żeby coś mi poleciła i ja też nie przepadam za takimi romansami typowymi, słodkimi, uroczymi, takimi klasycznymi, jeżeli mogę tak to nazwać. Lubię za to romanse, które są smutne, dewastujące, troszkę porąbane i ja mam nadzieję, że właśnie ta książka taka będzie, bo tutaj jest pewne zdanie, które bardzo mnie zachęciło do tego, żeby ją przeczytać. I o tych dwóch osobach, które tutaj w ten romans wchodzą, jest napisane: on aspołeczny teoretyk cierpiący na depresję kliniczną, ona kompulsywna kłamczucha z aktami autosabotażu na koncie. Także mam nadzieję, że ta książka wpisze się w ten gatunek romansu, który mi odpowiada. Ja też na przykład bardzo zakochałam się w książce Taylor Jenkins Reid, tylko teraz niech przypomnę sobie tytuł. Miałam na myśli After I Do. I to była właśnie książka, w której była pokazana miłość dwój, dwójki ludzi, którzy gdzieś tą miłość właśnie zatracili i próbują znaleźć rozwiązanie, żeby rozbudzić tą miłość w sobie na nowo, więc to była książka, przy której też bardzo się rozczuliłam. To są książki, na których wylewam morze łez i, i o to mi jak najbardziej chodzi i tego typu romanse właśnie do mnie przemawiają. Być może jest to troszkę dziwne, że chcę romansów, <laughs> które doprowadzają mnie do łez, no ale tak to wygląda. Także mam nadzieję, że zachwycą mnie obie te książki. Ja też nie mam zamiaru raczej przez ten weekend robić nic takiego szalonego, raczej mam zamiar chillować, odpoczywać. Jutro też spotykam się z koleżanką na śniadaniu, także mam nadzieję, że coś ładnego uda mi się dla Was nagrać. A a propos nagrywania, to w ramach moich zajęć z montażu dostałam zadanie, żeby nakręcić pewną krótką formę i ją w jakiś super sposób zmontować. Czy zmontuję ją w super sposób, to się okaże. Maciek, <laughs> jeśli, jeśli jakimś cudem to oglądasz, być może oglądasz, bo sprawdzasz, czy dobrze montuję i czy stosuję się do Twoich zaleceń, to serdecznie Cię pozdrawiam. Dzień dobry.
Jak dobra jest ta książka i dlaczego ja o niej nigdy wcześniej nie słyszałam. Do widzenia. Tutaj mamy historię rodziny. Mamy rodziców, dwójkę rodzeństwa i jest to rodzina, w której rodzi się niepełnosprawny chłopiec i nie wiadomo do końca, nie jest nam powiedziane, co to jest za diagnoza. Dowiadujemy się tylko tyle, że jego mózg nie przetwarza większości albo praktycznie żadnych impulsów potrzebnych mu do życia. Jest niewidomy, nie mówi, nie będzie nigdy chodził i generalnie no po prostu rośnie i teoretycznie ma zostać mu około trzech lat życia. Dostajemy perspektywę trzech osób, które w tej rodzinie żyją i na których narodziny takiego dziecka ma to duży wpływ. I tutaj ode mnie taka porada, bo ja wiedziałam, że tutaj będzie perspektywa najstarszego brata, będzie perspektywa młodszej siostry, ale nie wiedziałam, czyja perspektywa będzie trzecia. Dowiadujemy się z tego, tego poniekąd z tyłu okładki, natomiast ja bym Wam radziła, żeby jednak tam nie zerkać i nie próbować rozkminić sobie, kto to będzie, bo dla mnie to było pewnego rodzaju zaskoczenie, co prawda nie jakieś ogromne, no bo to też nie jest książka, która ma nas zaskakiwać i która tutaj nam serwuje jakieś wybuchy i nie wiadomo co, ale radziłabym, żeby jednak sobie tego nie sprawdzać i pierwszą perspektywą właśnie jest perspektywa najstarszego brata. Ale co jest bardzo ciekawe tutaj, to to, że perspektywa tych wszystkich osób jest zupełnie inna. I wszyscy mieszkają i wychowują się w tej samej rodzinie, natomiast wpływ na nich, obecność osoby niepełnosprawnej jest totalnie inny. Każdy z nich odbiera to inaczej, każdy z nich radzi sobie z tym inaczej, przeżywa to inaczej. I wydawałoby się, że jest to dosyć takie oczywiste, no bo każdy z nas jest inny i na różne sytuacje reagujemy inaczej, radzimy sobie z wszystkimi sytuacjami w zupełnie różny sposób, ale było w tym dla mnie coś takiego trochę odkrywczego, może oczyszczającego. Ta książka daje takie przyzwolenie na to, żeby poczuć, słuchaj, mogę w ten sposób reagować, mogę tak się czuć, mogę z tym sobie tak radzić. I mimo że ona opowiada o trudnej sytuacji rodzinnej, to daje jakąś taką nadzieję i jest niesamowicie dobra. Co ciekawe, narracja w tej książce prowadzona jest z perspektywy kamieni lub cegieł, które znajdują się w elewacji tego budynku, w którym mieszka ta rodzina. I może Wam się to wydawać dziwne, ale to absolutnie nie jest takie tutaj narzucające się, bo narrator jest tak jakby wieloosobowy, ale nie wysuwa się to tak na pierwszy plan, nie drażni, nie przeszkadza. Co więcej, ja wielokrotnie zapominałam podczas czytania tej króciutkiej książki, że taka narracja jest prowadzona i czasami tylko jak się pojawiało słowo widziałyśmy, myślałyśmy, to do mnie wtedy przychodziła znowu ta myśl, ej, ta narracja jest prowadzona z perspektywy kamieni. I może Wam się też to wydawać śmieszne, ale ma to tutaj ogromny sens i uważam, że świetnie jest to tutaj ograne. No naprawdę coś takiego ciekawego i no nie spotykam się jednak często z tak ciekawym wyborem narratora. Nie chciałabym zbyt długo pochylać się nad tą książką, to znaczy długo bym chciała się pochylać, ale nie chciałabym Wam zdradzać zbyt wielu informacji, bo ona jest krótka. On, ta książka ma dwieście stron. Tak jak widzicie, ta książka nie jest obszernie wydana, te strony nie są gęsto zadrukowane, natomiast niech Was nie zwiedzie to, jak wartościowa jest to, książ- to książka. Bardzo mi się też podobało to, że mamy perspektywę trzech osób, a pewne wydarzenia są pokazywane z perspektywy dwóch różnych osób i widzimy, jak one różnie mogą odbierać daną sytuację. I to też daje taką nam perspektywę, że w życiu też to tak wygląda, że jesteśmy we dwójkę na przykład z partnerem w jakiejś sytuacji i ja ją widzę zupełnie inaczej i to czasami bardzo otwiera oczy, jeżeli się na tym skupimy. I w tej książce bardzo mocno to wybrzmiewa, że czasami mamy żal do drugiej osoby o coś, bo wydaje nam się, że ona czegoś nie zauważa, o czymś nie myśli, o czymś zapomniała, a w rzeczywistości jest zupełnie inaczej, tylko my po prostu nie mamy dostępu do głowy tej drugiej osoby. Książka napisana pięknym językiem, ten wspaniały literacki głos został oddany tym, których bardzo często pomijamy w takich sytuacjach, bo często skupiamy się na, na rodzicach, a nie właśnie na rodzeństwie, które też w jakiś sposób przeżywa tą historię. No słuchajcie, krótka historia, pięknie napisana, mówi o bardzo ważnych wartościach. Jeżeli na przykład lubi, lubicie Wrony Petry Dworakowej, to myślę, że to może być dla Was dobry wybór. Nie jest to ta sama historia, nie jest to nawet podobna historia, bo tematyka jest zupełnie inna, chociaż też jest poruszany motyw rodziny. Natomiast jeżeli tamta historia Was w jakiś sposób urzekła, to myślę, że to może być dobry wybór. Zaznaczę jeszcze tylko, że ta książka została obsypana wieloma nagrodami i uważam, że absolutnie zasłużenie. Mam nadzieję, że będzie mi dane, żeby poznać więcej książek tej autorki i liczę na to, że jeżeli będziecie mieli okazję, to sięgniecie po tą książkę. Natomiast jeżeli chodzi o drugą książkę, którą miałam w planie przeczytać w ten weekend, to Sami w eterze, ale tak naprawdę przeczytałam dopiero czterdzieści sześć stron, więc jeszcze nie za dużo i na razie nie będę się więc szerzej wypowiadać na temat tej książki. Na razie tylko mam taki wniosek, że bohaterowie, tak jak liczyłam, to nie są tacy przeciętni ludzie i tacy zwykli, tylko są być może lekko szaleni, ekscentryczni. No, ja bardzo doceniam w książkach właśnie bohaterów, ja to wielokrotnie wspominam, ale też y, bardzo lubię studium pewnych przypadków psychologicznych, psychiatrycznych. Lubię, jak to się pojawia w książkach, więc y, myślę, że jest duża szansa, że ta książka mi się spodoba. No ale też nie będę się nad nią teraz jakoś mocniej rozwodzić, no bo przeczytałam niewiele, więc byłoby to dosyć niestosowne z mojej strony wypowiadać się na jej temat, więc wrócę do Was później, a ja tymczasem zbieram się i jadę z moją Anią na śniadanie do miasta. Aniu, pewnie będziesz nadrabiać ten film ze sporym opóźnieniem, więc serdecznie Cię z tego miejsca pozdrawiam. Widzimy się za godzinę dwadzieścia.
Skończyłam czytać Sami w eterze Olivii Blake. I to jest totalnie coś, na co ja liczyłam. Nie była to pięciogwiazdkowa lektura, ale nie dlatego, że mam do niej jakieś większe zarzuty i jakoś tak merytorycznie ona konkretnie w, w którymś momencie mi się nie podobała, po prostu nie była to książka, która by mnie porwała i też nie wzbudziła we mnie żadnych takich emocji skrajnych, czyli jakiegoś płaczu, głębokich jakichś takich emocji wyprowadzających z równowagi, to nie, ale coś, co bardzo doceniam, to to, jak zostały wykreowane postaci i ja już się powtarzam i mam wrażenie, że w co drugim filmie o tym mówię, ale bardzo tutaj doceniam, jak zostały te postaci wykreowane, bo mamy tutaj rzeczywiście te przypadki psychiatryczne, czyli mamy chorobę afektywną dwubiegunową i destrukcyjne myśli połączone z takim kompulsywnym skupianiem się na obliczeniach matematycznych, bo mamy tutaj matematyka i to jest też taki wątek, który rzadko się raczej pojawia w literaturze, a dla mnie to jest coś mega ciekawego, bo w ogóle osoby, które są tak wybitnie uzdolnione pod kątem takim ścisłym, i nie mówię tutaj o, o takim, takiej przeciętnej zdolności po prostu do ogarnięcia matematyki, fizyki, tylko o czymś takim wybitnym, wykraczającym poza taką skalę codzienności, powiedzmy, i które łączą się jednocześnie z takim delikatnym odsunięciem od społeczeństwa, z jakimiś problemami, kiedy właśnie ta ścisłość tego umysłu stanowi jakiegoś rodzaju problem w komunikacji ze społeczeństwem, z wpasowaniem się do tego społeczeństwa. I to jest coś, co absolutnie mnie ciekawi w ogóle też w życiu codziennym, kiedy spotykam takie osoby. Ja nawet mówię, że troszkę wtedy taki niepokój mnie ogarnia, bo wiem, że to są takie great minds, więc dla mnie było to coś super przyjemnego, jeśli mogę tak powiedzieć, no bo jednak mamy tutaj jakieś zaburzenia psychiczne, więc nie są to czysto przyjemne zagadnienia, natomiast mi się to bardzo dobrze czytało. Ja bardzo lubię zagłębiać się w tego typu studium psychologiczne. Te osoby też jednocześnie są bardzo samoświadome, jeżeli chodzi o te ich zaburzenia. One są wysoce inteligentne i rozumieją bardzo dobrze, co się dzieje w ich umysłach, co nie zmienia faktu, że jednak czasami nie są w stanie sobie z tym radzić, natomiast rozumieją to, akceptują to i w jakiś sposób wypracowały sobie różne systemy, żeby funkcjonować w społeczeństwie i jakoś przez to życie iść. No naprawdę coś y, wspaniałego i co dodatkowo jeszcze tutaj ta miłość pomiędzy nimi, która się wy, wy, wywiązała i nie było tutaj czegoś, czego ja bardzo nie lubię, czyli takich słodkich zachwytów, typowych scenariuszy. Rozumiem, że to może być dla ludzi przyjemne i że ludzie lubią tego rodzaju historie, tylko po prostu do mnie to nie trafia. Absolutnie nie, nie neguję tego, że to są złe książki. E, po prostu dla mnie coś tego rodzaju, albo właśnie w rodzaju After I Do, gdzie mamy tam przeciwieństwo miłości, takiej słodkiej, to to są tematy totalnie dla mnie i bardzo się cieszę, że po tą książkę sięgnęłam. Natomiast nie będzie to historia, o której będę pamiętać jakoś długo, nie będzie mi się ta fabuła przypominała. Natomiast na pewno będę pamiętać o tych bohaterach. To jest coś, co utkwi mi raczej w pamięci i być może nie będę do końca kojarzyć, co się między nimi działo, ale będę pamiętać te właśnie ich zmagania. Takich istotnych jeszcze a propos samych w eterze, to nie spodziewajcie się w tej książce wielkich wydarzeń, różnych fascynujących sytuacji, bo głównie mamy tutaj możliwość obserwacji, jak oni się poznają, jak rozwija się ta ich relacja i mamy wgląd w to, jak wyglądają ich rozmowy, które z mojej perspektywy i w mojej ocenie są ultra ciekawe. Oni nie skupiają się na takich błahych rzeczach, które mogłyby nam przyjść do głowy zaraz, kiedy pomyślimy, dwójka ludzi się poznaje, budują oni jakąś relację, bo oni rozmawiają o podróżach w czasie, o pszczołach, o sześcianach i generalnie naprawdę jest to wszystko bardzo ciekawe. Fajnym jest też doświadczeniem obserwować, jak oni siebie nawzajem analizują, bo to są umysły bardzo mocno analizujące i oni próbują przewidzieć to, jak się zachowa ta druga osoba i zrozumieć, jakie są jej motywacje. Oni też o tym dyskutują. No i to jest naprawdę bardzo ciekawe, jeżeli lubimy tego typu analizy i tego typu przemyślenia. Co więcej, jest to też napisane dosyć przystępnym językiem, chociaż niektórych może przytłaczać zbytnie skupianie się na jakichś matematycznych aspektach, ale jest tam tego naprawdę bardzo mało, więc nie sądzę, żeby to mogło komuś zepsuć przyjemność z czytania. Jedyny taki mój zarzut, no to to, że zakończenie nie było do końca wpasowujące się w to, jakie ja zakończenia lubię ogólnie w tego typu książkach. Nie powiem Wam, dlaczego mi się nie podobało, z oczywistych względów byłby to spoiler, no ale te zakończenia to jest taka bardzo subiektywna sprawa i myślę, że ile osób przeczyta tę książkę, tyle będzie na ten temat opinii. Oczywista sprawa, myślę, że nie muszę tego nikomu tłumaczyć, natomiast daję Wam tylko znać, że to jest też taka mała sprawa, która wpłynęła na tą moją ocenę, że ta książka nie dostała czterech czy pięciu gwiazdek. I na pewno polecam tą książkę, jeżeli macie ochotę na jakiś romans, a zmęczyły Was już te takie, nazwijmy to, typowe, które, po które sięgacie na co dzień i chcecie sięgnąć po coś nowego, interesuje Was temat psychiatrii, na przykład psychologii i chcielibyście przeczytać coś innego niż na co dzień, to myślę, że sami w eterze mogą Wam się spodobać, a jeżeli ktoś w ogóle lubuje się w tego typu literaturze, to myślę, że to może być strzał w dziesiątkę i na pewno czuję się zachęcona, żeby sięgnąć po kolejne książki tej autorki. To jest też autorka, która napisała The Atlas Six.
I być może po tą książkę powinnam sięgnąć? Dajcie znać, czy warto i czy czytaliście i czy polecacie. A na dzisiaj to już byłoby tyle. Czy ja mam coś ciekawego Wam jeszcze do powiedzenia? Zostało nam dosłownie kilka dni, żeby się przeprowadzić do <laughs> naszego domu, a tam jeszcze nie panują takie warunki, żeby wprowadzić się tak na czysto, ale mój mąż dzielnie nad tym pracuje i będzie to super przygoda, bo wprowadzimy się i jeszcze nie będziemy mieć wszystkich ścian, nie będzie wszędzie podłóg, więc będzie taki vibe fajny, taki, taki, który ja sobie wyobrażałam zawsze, że jakby kupię sobie mieszkanie albo dom, to na początku będziemy mieć materac, jeszcze nie będzie wszystkich mebli, będzie tak trochę studencko, ale że to będzie nasze i, i będzie fun. Jak widzicie, ja jestem tym bardzo podekscytowana i gdzieś tam zawsze w mojej głowie taki scenariusz był wykreowany i teraz on właśnie się realizuje, więc bardzo się cieszę. Zastanawiam się tylko, w jaki sposób będę nagrywać dla Was filmy, bo jednak na tych filmach wolałabym, żeby w miarę estetycznie to wyglądało, ale mam nadzieję, że, że coś uda mi się wymyślić i że zaakceptujecie ten chwilowy stan rzeczy, że będzie to troszkę inaczej wyglądało, myślę, że od przyszłego tygodnia już. Ja jak zwykle dziękuję Wam bardzo, że tu jesteście. Dajcie znać, czy zachęciłam Was do którejś z tych książek, czy może po którąś sięgniecie, albo może którąś już czytaliście i chcielibyście się podzielić ze mną swoją opinią na ten temat. Oczywiście, jeżeli film Wam się podobał, to zachęcam Was również do tego, żeby zostawić łapkę w górę. Dla mnie to jest informacja na temat tego, jak Wy się czujecie z filmami, które publikuję. A jeżeli Wam się nie podoba, no to nie, ale tak tylko przypominam, że macie taką możliwość i możecie z niej skorzystać. No i tyle. Nie przedłużam już niepotrzebnie. Widzimy się już we wtorek. Cześć!